Szanowni Państwo, pora rozpoczynać. Dobry wieczór, kłaniamy się nisko. Razem ze mną tą ceremonię ważenia prowadzić będzie Piotr Wajda.
Witam, witam serdecznie i oczywiście ten, który już dzisiaj jest tutaj po raz siódmy, czyli Grzegorz Podeszwa. Jak tylko możecie, zróbcie mały hałas dla Grzegorza.
Dla Piotra również. Szanowni Państwo, wszystko to, co najpiękniejsze będzie działo się jutro. Dziś ceremonia ważenia przed siódmą charytatywną galą kickboxingu. W tym roku walczymy dla dwóch wspaniałych wojowników, Alana i Kuby. I dla nich zróbcie wielki hałas.
Brawo, tak, brawo, brawo dla tych młodych wojowników. My w pełni sprawni, a oni codziennie muszą staczać kolejne bitwy i kolejną walkę.
Szanowni Państwo, na jutro przygotowane 3 przedwalki i 12 dań głównych, jak Bozia przykazała. Z walką wieczoru, main event fight, oczywiście Bartek Chmielewski kontra Jakub Sajecki. Walka w formule bokserskiej. Będą mocne grzmoty, mocne uderzenia, ale my przechodzimy już do sedna, rozpoczynający ceremonię ważenia przed siódmą charytatywną galą kickboxingu. Walczymy dla Alana i Jakuba.
Yes.
Jako pierwsza walka w formule boks kadeci, walka zaplanowana na 3 rundy po 2 minuty. Kategoria wagowa do 55 kg. Zapraszam na wagę Wielki Ruki!
Zvedni hlavu, podívej se.
Wielki Roki wniósł na wagę 50,5 kg. A jego przeciwnikiem będzie Filip Zawora. Zapraszam, Filip.
I oczywiście patrzymy na wagę.
56 kg.
A postav se mu, pojď, bracho.
Panowie, zapraszam face to face. Czekaj, Filip.
Pojď, bracho. Brawo!
Pozycja bokserska, panowie.
Dziękujemy bardzo.
Wielkie, wielkie dzięki. I tym samym przechodzimy już do drugiej przedwalki. A tutaj formuła K1, 3 rundy po 2 minuty, waga do 65 kg. I tak zapraszam Mateusza Krasonia.
Prosimy, aby kolejne pary już się przygotowywały. Jakub Surma, Alan Moczała, Sylwester Zięba, Marcel Polci, Kacper Pietrak i Szymon Mil.
I waga Mateusza Krasonia to 63,1 kg. Wielkie dzięki, proszę stań tutaj no prawo, chodź. A jego przeciwnikiem jutro będzie Bartłomiej Gorzawski. Zapraszam serdecznie. A tutaj nieco więcej, 64 kg. Panowie, zapraszam face to face. Tutaj na razie tak spokojnie. Zapraszam, odwróćcie się do waszych trenerów i widzów. Wielkie brawa oczywiście. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, trzecia przedwalka, formuła low kick, 3 rundy po 2 minuty, kategoria wagowa do 52 kg. Zapraszam, Emilia Lizak. Urocze króliczki. 51 200. A przeciwniczką Emilii będzie Michalina Krakowiak. 51 800. Drogie panie, zapraszam do face to face. Dziękuję bardzo. Pozycja bokserska w stronę kibiców. Emilia Lizak, Michalina Krakowiak.
Bardzo dziękujemy i tym samym przechodzimy do walk głównych, a tutaj formuła K1, 3 rundy po 2 minuty, waga do 71 kg. Serdecznie zapraszam Jakuba Surmę. Jakub Surma, równe 70 kg. Bardzo dziękuję i zapraszam Alana Moczałę.
I tutaj mamy 68 800. Wielkie brawa dla panów, panowie face to face. Dzięki, odwracamy się. I to jest ten czas oczywiście, wielkie, wielkie brawa. I panowie, bardzo dziękujemy. Widzimy się już jutro.
Kolejna walka, drodzy Państwo. Walka w formule bokserskiej, 3 rundy po 3 minuty, kategoria wagowa do 70 kg. Zapraszam do nas na wagę Marcel Polc. Równe 70 kg. A jego przeciwnikiem będzie dobrze znany fighter wprost ze Śląska Sylwester Zięba. Również równe 70 kg. Poprosimy face to face. Dziękuję. Poproszę, stańcie twarzą do kibiców. Marcel Polc, Sylwester Zięba. Dziękujemy bardzo.
Wielkie, wielkie dzięki. Mieliśmy zawodników w kategorii box. Przechodzimy do K1, a tutaj 3 rundy po 2 minuty. Waga do 71 kg. Zapraszam serdecznie. Pierwszy zawodnik to Szymon Bill. I tutaj także równe 70 kg. Bardzo dziękuję, Szymon. Stań proszę obok. I na wagę zapraszamy Kacpra Pietraka. A tutaj 69,5 kg. Wielkie dzięki panowie face to face. Bardzo dziękuję. Odwracamy się. Oczywiście tutaj już czujemy tę adrenalinkę, ale dopiero jutro na hali MOSIR poczujemy to na ringu. Dzięki.
Kolejna walka, drodzy Państwo, formuła K1 Pro AM, 3 rundy po 3 minuty, kategoria wagowa do 81 kg. Zapraszamy na wagę Igor Kuczyński.
80 kg 800. A jego przeciwnikiem będzie Bartosz Skibiński. Idealnie, 80 800. Panowie, pozycja bokserska, w stronę kibiców. Dziękujemy pięknie.
Wielkie, wielkie dzięki. Przechodzimy do kategorii boksy. Tutaj 3 rundy po 3 minuty. Waga do 81 kg. Serdecznie zapraszam Radosława Piotrowskiego. Idzie Radek, zapraszam.
A ja tylko wspomnę, ten pojedynek będzie to walka o Puchar Miasta Mikołów.
Wielkie dzięki, 78,5 kg. I także na ważenie zapraszam Artura Kawę. Artur Kawa. I 80 400. Bardzo dziękuję, panowie, zapraszam. Wielkie dzięki w stronę naszej publiczności, zarówno tej zgromadzonej w Mikołowie, jak i tej, która obserwuje nas po tej drugiej stronie szklanego ekranu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, i znowu nam szlag trafił mikrofon, ale tym się nie przejmujemy. Szanowni Państwo, raz, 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 2, 2, 2. Już jesteśmy z powrotem, dziękuję uprzejmie. Wielkie brawa dla naszego DJ-a technicznego, wspaniały młody człowiek. Perspektywy przed nim rewelacyjne. Działa ad hoc. Kochani, przechodzimy do kolejnej walki. Będzie to siódma walka główna naszej jutrzejszej gali. Ale tutaj będę prosił Was wszystkich o absolutnie ogromne brawa. Przed nami walka dzieci Muay Thai. Dwie rundy po 1,5 minuty. Będzie to walka o Puchar Rady Miejskiej Mikołowa. Zapraszamy na wagę. Małgorzata Wicek. Zróbcie wielki hałas.
30,5 kilo. Wielkie brawa dla Gosi. A teraz bez mikrofonu też sobie damy radę. Wielkie brawa! Sara Zając! 26,5 kg. Drogie panie, poproszę o face to face. Zróbcie lapo! Stronę kibiców. Ależ to będzie pojedynek. Dziękujemy paniom pięknie.
Bardzo, bardzo dziękujemy. I oczywiście widzimy się jutro na hali MOSIR. Przechodzimy dalej, a tutaj formuła muaythai. 5 rund po 2 minuty, walka do 63,5 kg. Zapraszam serdecznie do ważenia Piotra Kamodę. I u Piotra równe 63 kg. Jego przeciwnikiem będzie Nikodem Otrząsek. I tutaj 62 200. Panowie, zapraszam serdecznie do formuły face to face.
Pozwolę sobie dodać, że jest to walka o pas mistrza Polski Federacji WBC.
Wielkie dzięki. Oczywiście ten pas trzymany przez zawodniczkę. Panowie, jeszcze tutaj zapraszam. Jeszcze w stronę naszych kibiców. Tutaj, żeby każdy mógł zobaczyć piękny pas, o który jutro będziecie walczyć. Bardzo, bardzo dziękuję.
Pojedynek numer 9 jutrzejszej gali. Będzie to walka o pas charytatywnej gali kickboxingu w Mikołowie, tej siódmej. No i pojedynek w formule kickboxing low kick, 5 rund po 2 minuty, kategoria wagowa do 75 kg. Zapraszam na wagę Damian Seweryn. 80 600. A jego przeciwnikiem będzie jakże doskonale znany Michał Zając.
74 200.
Brawo, brawo, Michał, oczywiście.